Witam Was, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę w innej scenerii, ponieważ będzie przegląd Waszych ulubionych książek. Zawsze to ja mówię Wam, jakie książki Wam polecam. Czasami pytam się Was w filmach, natomiast dzisiaj to Wy jesteście osobami, które napisały mi na moim Instagramie karateusz.books. Zachęcam do obserwowania mnie tam, ponieważ to właśnie tam Was poprosiłam o to, abyście podawali swoje ulubione tytuły książek. I zobaczymy. Będziemy sobie przeglądać Wasze ulubione właśnie tytuły. Będzie to coś, co robię aktualnie pierwszy raz. Będziecie mieć zaraz wyświetlony mój podgląd na iPadzie. Będziecie wszystko widzieć, będziemy razem przeglądać, będziemy razem czytać opisy. Podaliście mi łącznie, słuchajcie, 83 tytuły. Ja tutaj mam, patrzcie, karteczki, bo w pracy siedziałam i sobie akurat wszystko spisywałam. Oczywiście było tak, że tytuły się powtarzały, więc ich nie wypisywałam, więc to są 83 oddzielne totalnie tytuły. Będę z Wami chciała przerobić około 20-25 tytułów i będę sprawdzała tylko i wyłącznie tytuły, których ja nie kojarzę, o których nie wiem nic. Będę o nich wspominała, jeżeli na przykład jest to Harry Potter, bo wielu z Was napisało oczywiście o Harrym Potterze. Natomiast no nie będziemy wyszukiwać Harry'ego Pottera, no bo każdy wie, na czym Harry Potter polega i co to w ogóle jest. Więc raczej będę chciała skupić się na tytułach, o których ja kompletnie nie mam pojęcia. Także mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Oczywiście z tego będzie druga część, no bo na pewno nie przerobię tego wszystkiego, a chciałabym jak najwięcej. Także może już nie przedłużajmy, ja udostępniam Wam mój ekran i bierzemy się do patrzenia, jaką Wy literaturę lubicie i jakie są Wasze ulubione tytuły. Dobra, tak jak widzicie, jesteśmy teraz na Lubimy Czytać i zaczynam od samego początku. Pierwszy tytuł, który tutaj mam na swojej kartce, jest to Tkając świt. Po prostu może zróbmy tak, że jeżeli będą tytuły, które ja kojarzę, będę Wam tutaj po prostu wklejała okładkę. Jeżeli okładka Was zaciekawi, to sobie po prostu sprawdzicie. O Tkając świt było ostatnio dosyć głośno, dosyć dużo. Z tego co wiem, to to jest właśnie fantastyka młodzieżowa, oparta, inspirowana Mulan. Ja za bardzo nie przepadam za tą bajką w ogóle, za Mulan. Jakoś tak, no nie wiem, nie przepadam za nią, więc nie sprawdzamy. Następnie daliście tytuł Zbrodnia nie przystoi damie, czyli to jest pewnie książka z polecenia Toli z kanału Zaksiążkowane. Oczywiście Toluchę bardzo Wam, oczywiście Toluchę bardzo pozdrawiam. Zachęcam oczywiście do zajrzenia na kanał dziewczyn. I tam Tola mówi o tej książce mnóstwo, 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 także tutaj nie będziemy się powtarzać. Saturnin od Jakuby Małeckiego, to sobie wpiszę, bo ja wiem, jak ta książka wygląda. Wiem, Saturnin. Natomiast ja nie wiem, o czym ona jest. Tak, 7,7 na 10 na Lubimy Czytać. Bo właśnie tutaj będziemy sobie to sprawdzać i okej, dobra. Szczerze Wam powiem, spodziewałam się czegoś zupełnie innego. Ja, jeszcze jedna taka dygresja, ja pewnie w czasie, kiedy będę czytała sobie opis, będę przyspieszała, więc po prostu jeżeli jesteście zainteresowani właśnie przeczytaniem opisu, to po prostu zatrzymajcie sobie na chwilę film i sobie przeczytajcie. Bardzo ciekawe, myślę, że przeczytam. Ja w ogóle Małeckiego Kuby to ja czytałam chyba tylko jedną książkę. Widzę tutaj też komentarze. Spoko, spoko. Warsztat dobry. A jednocześnie o niczym. No właśnie, no właśnie, ciekawa jestem. Jakoś nie mam parcia na razie na czytanie tej książki, także lecimy dalej. Może uda mi się wybrać z 3-4 książki, które będę chciała przeczytać po prostu. Moja mroczna Vanessa, następnie wypisana, no książka perfekcyjna i ja Wam bardzo polecam. Następnie o psie, który jeździł koleją. To była, pamiętam, lektura szkolna. Nie wiem, czy trzecia klasa podstawówki. I ta właśnie historia opowiadała o tym, jak pies sobie koleją jeździł. Szóstka Wron. Szóstka Wron. Oczywiście też każdy kojarzy Leigh Bardugo. Ja na razie na te książki nie mam za bardzo ochoty, w ogóle na Cień i Kości Leigh Bardugo też za bardzo nie mam ochoty, więc nie wiem, jakoś chyba, wiecie co, jakoś chyba zaczynam wyrastać już z tych książek. Nie wiem, przestaję mieć ochotę na właśnie takie młodzieżowe fantastyki. Bardziej teraz jara mnie, wiecie, Gra o Tron albo Droga Królów. Na te książki najbardziej mam ochotę. Dokończyć Wiedźmina też bym chciała. Następnie opowieści z Narni. Oczywiście każdy wie, każdy zna, na czym polegają opowieści z Narni, co to w ogóle jest. Także też nie będziemy tutaj się rozwodzić. Kobiety z Wardo. Pierwszy tytuł, o którym kompletnie nie mam pojęcia. Dobrze, wpisujemy. Kobiety z Wardo. Dobra, jest. Okej, powieść historyczna. 274 oceny. Czytamy opis.
Ej, wiecie co? Tak, z opisu strasznie mnie to zaciekawiło. I wiecie co? Ja wezmę sobie kartkę, mój notesik, bo tak to zawsze piszę na tablecie, ale no teraz nie będę wchodziła w te swoje pliki, jak mi się <laughs> nagrywa ekran. Słuchajcie, ja sobie zapiszę te tytuły. Ja sobie zapiszę te tytuły i później zrobimy odcinek z tego, że czytam po prostu te książki, które mi się tak spodobały. Dobrze, to jest Kobiety. Kobiety z... Powiem Wam, bardzo, bardzo zaciekawił mnie opis i bardzo zaciekawił mnie sam wątek. Już mamy pierwszą książkę, którą poznałam, o której nigdy nie słyszałam i która mnie zaciekawiła i najprawdopodobniej kupię tę książkę. Dobra, lecimy dalej. Co mamy? Cień wiatru. Cień wiatru Zafona. Ja jeszcze tej książki nie czytałam, ale planuję jak najszybciej. Harry Potter oczywiście później mamy. Później mam Córka Czerwieni. Też nie wiem, co to jest. Córka Czerwieni? Nic mi się tu... Nic mi się nie wyświetla. Dlaczego? Kurcze pieczone. Córka. A może czereśni? Nie. No niestety. Nie wyszukuje nam. Nie wyszukuje nam niestety. Dobrze, lecimy dalej. Czerwony smok. Czerwony smok. A, okej, dobra, no to to jest pierwszy tom Hannibala. Ja muszę kupić sobie ten czerwony smok. Bardzo, ja sobie od razu zapiszę. Czerwony smok. Ponieważ mam Milczenie owiec, a nie mogę ich przeczytać, no nie znając pierwszego tomu, więc no to podobno one jakoś tam bardzo się nie stykają, natomiast jak już zaczynam czytać, to czytamy od początku. Przekręcam kartkę pierwszą na drugą stronę, następnie mamy Rywalki. Mnie do rywalek nie ciągnie osobiście. Widziałam, że właśnie Tola się bardzo tą serią jarała i w ogóle jest dużo osób, które czytają rywalki, mnie jakoś w ogóle do tego nie ciągnie. Republika Smoka. Republikę Smoka czytam aktualnie, jestem tam na chyba 200 którejś stronie. Będziecie mieć podsumowanie Republiki Smoka zapewne w poniedziałek, bo myślę, że uda mi się przeczytać tę książkę w tym tygodniu w reading vlogu, więc od razu zapraszam w poniedziałek na reading vlog. Dalej, Ania z Zielonego Wzgórza.
Nie czytałam nigdy ani z Zielonego Wzgórza, ale też mnie w ogóle nie ciągnie. Może kiedyś, może w przyszłości, może jak będę miała córkę i będę chciała jej czytać jakieś książki, to jej Anię przeczytam, ale na razie nie. Następnie mamy Pielgrzyma. Ja Pielgrzyma czytałam w zeszłym roku i Pielgrzym mi się niestety, ale nie podobał. Przepraszam Ulę za to, natomiast no nie będę zmieniała swojej opinii pod kogoś. Niestety, Pielgrzym mnie znudził, w Pielgrzymie było za dużo tego wszystkiego, uważam, że mógł być dużo krótszy i niestety, ale za Pielgrzymem no nie przepadam i ja osobiście jakoś bardzo Wam nie polecam. W sensie, no jeżeli chcecie, to czytajcie, ale ja jakoś tak... Ukochane równanie profesora, książka, którą czytałam również w zeszłym roku, na samej końcówki dosłownie. Bardzo mi się podobała, bardzo jest naprawdę świetna, bardzo Wam polecam ją. Króciutka, natomiast zawierająca tak dużo takiej miłości. Wiecie, ja nigdy matematyki nie rozumiałam i nie rozumiałam ludzi, którzy matematykę lubią. Między innymi mój chłopak jest po studiach matematycznych i wiecie, jego interesują przenajróżniejsze różne wymyślunki matematyczne i ja tego nigdy nie rozumiałam. I powiem Wam, że przez tą książkę udało mi się zrozumieć te osoby, które kochają matematykę, którzy widzą w tej matematyce coś pięknego. Także jeżeli Wy nie przepadacie za matematyką, to polecam Wam przeczytać sobie tę książkę. Tam jest bardzo mało w ogóle o matematyce, w sensie takiej stricte, tam bardziej jest o relacjach między profesorem, który tracił pamięć, a jego gosposią i ukochanym naszym pierwiastkiem, bo uwielbiam tego chłopca. Między mną a czereśnią. Dobra, lecimy, bo nie wiem. Między mną a czereśnią. Dobra, zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy. Literatura piękna, jakaś króciutka. Dobra, czytamy, co my tutaj mamy. O kurcze pieczone. No to tak, obowiązkowo ja ją zapisuję sobie na listę książek do przeczytania. Dzięki Wam oczywiście. Między mną a czereśnią. Bo ja o tej książce nie słyszałam, niestety. Już wiem, że pewnie będę ryczała, bo dla mnie po prostu takie właśnie choroby są straszne. Ostatnio też taka anegdota. Byłam w pracy i był pewien pan, małżeństwo, które jest chore na Alzheimera. W sensie ten mąż jest chory na Alzheimera i on po prostu, no...
Bo jeszcze nie był aż tak, on pamiętał swoją żonę, pamiętał, gdzie jest i tak dalej, natomiast tak sobie później siedziałam i tak myślałam, kurde, jakie to musi być straszne, żyć z kimś całe życie, nie wiem, być w małżeństwie 50 lat na przykład, bo to właśnie małżeństwo około 70 było i budzicie się obok drugiego człowieka i ta druga osoba cię nie pamięta i to jest po prostu straszne i ja po prostu na takich rzeczach to tak bardzo się wzruszam i to jest dla mnie tak niepojęte i naprawdę musimy się cieszyć z każdej chwili tego, że jesteśmy zdrowi, że nie mamy jakichś tam przewlekłych chorób i tak dalej, bo no mnie bardzo, bardzo takie historie ruszają za serce, bo sama no nie chciałabym po prostu. To by było chyba najgorsze, co mogłoby mnie przytrafić. Następnie rok 1984, klasyk Orwell, wizja orwellowska jest przerażająca. To jest klasyk, który ja polecam, myślę tak od 16 roku życia, ponieważ jest dosyć trudny, jest bardzo polityczny, no cała ta książka to jest jedna wielka polityka. Mnie osobiście ta książka troszeczkę przeraziła i abstrahując tak politycznie, myślę, że nasza władza troszeczkę odwzoruje się na tej książce, to jest przerażające. Dobrze, następne. Genialna przyjaciółka. Lecimy tutaj. Przyjaciółka. To chyba jest to, bo tak jak mówię, literatura piękna. Bardzo się cieszę, że dajecie mi dużo literatury pięknej, ponieważ chciałabym poszerzać swoją właśnie tą literaturą piękną. Co? No, po prostu więcej czytać tej po prostu. Dostaję cały czas SMS od Mateusza. Co tam? Na kawę poszedł. Super, cieszę się. Też bym wypiła dobrą kawę. Okej, czytamy. O kurczę, pieczone. No, podoba mi się to. Ja widzę, że tutaj na HBO też jest jakaś ekranizacja. To jest w ogóle tom pierwszy, czyli to jest jakaś saga albo jakaś seria. Zapisuję, oczywiście, zainteresowało mnie to bardzo. Następne Dziecko Rosemary. To jest chyba horror, prawda? Ja oczywiście kojarzę tą dziecko. Rosemary. Tak, to jest klasyka grozy. Ja chyba oglądałam właśnie ekranizację tego. Natomiast też zapisujemy, bo ja takie klimaty grozowo, horrorowo bardzo, bardzo lubię.
W ogóle dajcie znać, czy Wy oglądacie albo czytacie jakieś horrory, bo jestem bardzo w sumie ciekawa, czy oglądacie. Następnie mamy Jad Jablica. Jad Jablicę planuję przeczytać, natomiast jeszcze nie teraz. Zaczęłam ją troszeczkę słuchać w audiobooku, ale stwierdziłam, że chcę ją też przeczytać w papierowej wersji. Żniwiarz. Żniwiarz od Pauliny Hendel. Również w planach mam przeczytać tę serię młodzieżową akurat, bo jest to po pierwsze, i właśnie Jad Jablica jest napisana przez Berenikę Miszczuk, a Żniwiarz przez Hendel. Dlatego w ogóle stwierdziłam, że chciałabym zacząć czytać więcej polskich autorów. W tym roku zdecydowanie przekonałam się do pani Jadowskiej, której po prostu zaczęłam heksalogię o Dorze Wilk. Nie wiem, czy słyszeliście, ale cała heksalogia o Dorze Wilk będą audiobooki, więc ja się strasznie, strasznie cieszę, dlatego troszeczkę odstawiłam to czytanie, bo właśnie będę chciała tego dalej słuchać w audiobooku. Lalka, bez komentarza. Dalej, paragraf 22. Paragraf 22. Kryminał, sensacja, thriller. 7 i 8, 9739 ocen. O kurczę. Dobra, czytamy. Spoko, wpisuję. Bardzo dawno nie czytałam żadnej książki wojennej. W sensie właśnie opowiadającej o wojnie. To będzie paragraf 22. Też widzę, że serial jakiś wyszedł na podstawie. Więc słuchajcie, obserwujcie mnie na Instagramie, bo jak widzicie, mogłyby się tutaj znaleźć też wasze jakieś tytuły, które wy mi polecacie. Tego jest jeszcze dużo. Dobra, ale lecimy dalej, bo jeszcze nie jest aż taki długi odcinek. Lecimy dalej. Droga Królów Sandersona, oczywiście to jest mój... Jak skończę Wiedźmina, to biorę się od razu za Drogę Królów. To obowiązkowe, ale to już jest chyba taka fantastyka dla już czytelnika, wiecie, więcej. Starszego w sensie. Alicja w krainie zombie. Nie czytałam, wiem, co to jest za książka, natomiast nie planuję jej też przeczytać. Dwory. Ja Wam polecam Dwory, to nie jest jakaś fantastyka. W ogóle Sarah J. Maas nie pisze niesamowicie jakich fantastyk. Natomiast u Sary J. Maas bardzo podoba mi się wykreowany świat, chociaż jeżeli ktoś czytał i Dwory, i Szklany Tron, to jednak czasami ja wyczuwam pewne podobieństwa Fae na przykład i tu, i tu. Natomiast w Dworach te Fae było bardziej tak, no oni byli ważniejsi, oni byli w sumie najważniejsi. A jeżeli aktualnie bym miała wybierać między Dworami a Szklanym Tronem, to polecam Wam bardziej Dwory i jak nie wiem, czy wiecie, Dwory niedługo będą miały kolejną część, to znaczy za granicą już jest, my czekamy na wydanie polskie. Duma i uprzedzenie.
Klasyczek. Ja na przykład Duma i Uprzedzenie podobało mi się średnio. Ja w ogóle nie za bardzo przepadam za tymi czasami takimi tej wiktoriańskiej Anglii, tak to się chyba nazywa. Następna książka Kobieta w lustrze. Nie wiem, co to jest. Lecimy. O, wygraj 7 milionów. Jakbym wygrała w Totolotka 7 milionów, to 1 milion bym rozdała wam. Albo Eric Emanuel Schmitt. Okej, dobra, ja czytałam tego autora tylko i wyłącznie Oskara i Panią Różę i to jest książka mojego życia w ogóle.
Spoko.
Kobieta w lustrze, dobrze, zapiszę sobie. Nie zaciekawiło mnie aż tak bardzo, natomiast chciałabym przeczytać inne książki też tego autora. Kobieta w lustrze. Jedna karteczka za nami, lecimy z następną karteczką i mamy Tipi i ja. No to jest obowiązek, ja kocham Tipi i ja, polecam Wam bardzo, świetna. Wiedźmin, no to też Wiedźmina nie będziemy nikogo przedstawiać, ja aktualnie czytam, jestem na czym ja jestem? Na Pani Jeziora i będę kontynuowała. Polecam Majstersztyk, jestem dumna, że to jest polskie, naprawdę. Pod taflą. Ja mam tę książkę, to jest chyba retelling Małej Syrenki. Czy planuję ją przeczytać? Na razie nie. Była sobie rzeka. Tę książkę planuję przeczytać z tego względu, że po prostu chcę przeczytać wszystkie te książki, które są wydawane tak ładnie, czyli właśnie to była Była sobie rzeka, teraz chyba Rebeka, 13. opowieść i Kirkę. I te cztery książki planuję, czy tam pięć, planuję przeczytać. Biały Ptak. Biały Ptak jest to komiks, taka trochę literatura dziecięca, natomiast przedstawienie wojny, przedstawienie akceptacji do drugiego człowieka i historia ta po prostu opowiada o chłopaku, który był Żydem i dodatkowo jeszcze był niepełnosprawny i jego koleżanka po prostu pomaga mu i chowa go przed Niemcami. Bardzo, bardzo piękna historia, kreska również bardzo ładna, ja Wam polecam. Przeminęło z wiatrem, nie czytałam, ale planuję przeczytać. I jeśli chodzi o takie klasyczki, to mogę Wam też powiedzieć, że będzie odcinek o klasykach, które planuję przeczytać. Następnie Jaga. Ja wiem, że to też jest polskiej autorki.
Bo to jest chyba cała seria, tak? Tak. Bereniki Miszczuk. Natomiast ja i tak planuję najpierw przeczytać Ja Diablicę, żeby później dopiero sięgnąć po Jagę, więc na razie jej nie wpisuję, ale mam ją w planach i na pewno to, że czyjeś jest to ulubione, to też troszeczkę do mnie przemawia. Zabić Drozda, to też jest klasyk, też planuję przeczytać Zabić Drozda. Kredziarz. To mi się wydaje, że to jest chyba jakiś kredziarz. Ojej, ojej, ile tego. Tak, ja to kojarzę.
7.
Spoko, jeżeli komuś się podoba, to jak najbardziej, natomiast no ja jakoś ostatnio w ogóle za kryminałami to nie przepadam z tego względu, że no ciężko mnie już zaskoczyć. Naprawdę już tyle tych kryminałów przeczytałam, że no jakoś tak nie. Dobra, następna książka. Dość dobre powody, aby zostać przy życiu. Tutaj bardzo psychologicznie. Dość dobre powody, aby zostać przy życiu. Biografia, autobiografia, pamiętnik. Dobra, czytamy. Ciekawe. Zapiszę sobie, bo ja lubię tego typu historie, zwłaszcza że tutaj jest bardzo ważny temat. Dość dobre powody, aby pozostać przy życiu. Uprowadzone życie. Też jakiejś polskiej autorki. Kryminał. Dobra, czytamy. Powiem Wam, że ciekawe. Natomiast mnie bardzo interesuje ten wątek najbardziej komunistyczny, nie? O tej godzinie policyjnej i tak dalej. Zapiszę. Uprowadzone życie. Zobaczcie, ile ja się od Was rzeczy dowiaduję i to jest właśnie niesamowite, że ja od Was też mogę się dowiadywać o nowych tytułach, o których nigdy nie słyszałam. Bo raczej na BookTubie mówi się o takich dosyć popularnych książkach, a tutaj super. Cieszę się, że wymyśliłam ten odcinek, żebyśmy razem mogli sobie czytać opisy, żebyśmy razem mogli podglądać te nowe tytuły. Dobra. Ostatnie cztery, słuchajcie, tytuły i kończymy ten pierwszy odcinek, czyli Supercepcja. Nie wiem też, co to jest. Supercepcja.
To chyba to. Porwanie. A to jest jakiś tom czwarty. Aha, bo to jest jakaś literatura dla dzieci. O, ale nie będziemy czytać opisu, no bo to jest tom czwarty. To nie, to nie. Dalej. Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet. Mocno. Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet. Thriller. A, Millennium. Ej, wiecie, że ja nigdy nie przeczytałam Millennium? Ej, widzicie? Ej, dobrze, że ktoś to dał, bo ja miałam ochotę na to przeczytanie tego. Tak. Zdecydowanie. Tutaj sobie zapisuję Millennium. Okej. To jest pierwszy tom. Wow. Ej, strasznie się cieszę, że jest ten odcinek, naprawdę. Dobra, lecimy dalej. Ostatnie dwa tytuły, o których nie mam pojęcia. Rila ze Złotego Brzegu. Rila ze Złotego Brzegu. Cóż to... A, to jest Ania z Zielonego Wzgórza, jakiś tom. 8. Nie, to Ani z Zielonego Wzgórza nie będę czytała. I ostatnia Flying High. Flying High. Literatura młodzieżowa, proszę bardzo. Wyłączyło się nagrywanie. Dobrze, że ten aparat mówi, że przestaje nagrywać. Okej, dobra, wiecie, to jest jakiś w ogóle drugi tom. O nie, to jest jakiś drugi tom. A my przeczytaliśmy opis. O nie! Dobra, ja i tak nie planuję tego czytać, natomiast może komuś się spodoba. Słuchajcie, super! Przerobiliśmy naprawdę bardzo dużo książek. Została nam tak naprawdę pewnie połowa, coś koło połowy. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę. No i zachęcam do tego, abyście... W ogóle tutaj już przestanę, zatrzymaj. I w ogóle zachęcam Was do tego, abyście obserwowali mnie na moim Instagramie, stawili subskrypcję, lajeczka, no i napisali mi w komentarzach, czy, tak jak i Wy, z tych tytułów, które przeglądaliśmy dzisiaj, wpadło Wam w oko i które na przykład jakiś tytuł może chcecie przeczytać dzięki właśnie temu odcinkowi. Napiszcie koniecznie. I ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!